Proszę Państwa, spotykamy się w szczytnym bardzo celu, gramy wszyscy do jednej bramki, zbieramy pieniążki dla powodzian. Jest to bardzo ważna inicjatywa, trzeba wspierać ludzi, trzeba pomagać. Zaangażowało się bardzo dużo osób dobrych, naprawdę duszyczek, które wsparły nas tutaj w pieczeniu ciast, wypieków. Jest zupka grochowa od Karola, sołtysa Kraśnika. Jest wypieki z klubu sportowego Bieliki, Bieliczanki, Stare Bielice, dziewczynki, które tańczą ludowo, zespół Fala, który się zaangażował również w całą tą inicjatywę, Pracownia Czekolady, Przemek Góral, Monika Rudnicka i multum ludzi dobrej woli, mieszkańców naszej gminy, jak i okolic.
Myślę, że to przede wszystkim płynie z serca naszych mieszkańców, którzy, którzy chcą pomóc powodzianom. Zbieranie takich darów, takich jakby, jak ja ostatnio usłyszałam w internecie, że woda i wiezienie jej stąd tam, to myślę, że to jest takie trochę bezcelowe. A tu jak zbierzemy środki, przeznaczymy je na kupno osuszaczy, czy choćby nawet pomp takich, które wypompowują i te wszystkie inne rzeczy, które im tam są przede wszystkim niezbędne. A, a myślę, że tymi produktami takimi spożywczymi, mimo że długi jakby termin przydatności, to one tam już teraz to są. A teraz to przede wszystkim środki. Myślę, że to im najbardziej jest potrzebne.
Nasz klub sportowy co roku wyjeżdża do Stronia Śląskiego. Jest to miejscowość bardzo dobrze nam znana, dlatego tak bardzo mocno będziemy tutaj wspierać tą miejscowość, angażujemy się i zbieramy to wszystko, co jest najbardziej potrzebne.